Choć na zewnątrz zimno, ja was witam bardzo ciepło i serdecznie. Moi drodzy, kolejny odcinek serii Polowanie na TOTW. Dzisiaj odcinek pokazujący, że nadal się da polować i zarabiać krocie. Oczywiście, jak zwykle, na początku zaczynamy od wyboru zawodnika. Ja wybrałem Gundogana. Sprawdzam jego cena, jak się prezentuje od początku premiery TOT 20. Jak widzicie, są to kwoty rzędu 300-400 tysięcy końców. U mnie na koncie niestety tylko 144 tysiące końców. Niemniej jednak nie zniechęca mnie to do spróbowania zapolowania, bo moi drodzy, okazje się zdarzają, ale nas omijają, jak tego nie sprawdzamy. Jak przed chwilką zobaczyliście, pojawiła się karta za 144 tysiące, zostało mi dokładnie na koncie 864 minuty. Moi drodzy, ja siedzę dalej na tych kartach Toty, na Totym Messim i Totym Ramosie, nie zamierzam ich sprzedawać ze stratą. W każdym bądź razie kupiłem Gundogana za 144 tysiące końców. W momencie, kiedy udało mi się go upolować, te karty, jak wam na początku filmiku pokazywałem, chodziły w kwotach rzędu 300, 400, 500 tysięcy końców. Będę zarobiony na pewno. Teraz kwestia ile? Ja zawsze przypominam wam, że lepszy wróbel w garści niż orzeł na dachu i że pazerny Janusz traci. Bo jeżeli przestrzelimy te ceny minimalne i kup teraz, no to możemy zostać z ręką w nocniku. Dlatego ja sobie ustawiłem cenę minimalną na 210 tysięcy końców, czyli jakiś zarobek by tam był, jeżeli by jakieś niesprzyjające okoliczności, dużo kart się pojawiało. I 310 tysięcy na kup teraz, czyli od 30-40 tysięcy taniej, aniżeli w tym momencie, jak ja kupowałem tą kartę najtańsza na rynku. To dawało duże prawdopodobieństwo na sprzedaż tej karty właśnie z tym godziwym zarobkiem. Czy się uda, moi drodzy? No to zawsze jest loteria, to zawsze jest troszkę szczęścia, zależy od sytuacji, jak się będzie prezentowała na rynku. Ale jak widzicie, mnie się to udało. Zarobiłem 150 tysięcy końców, moi drodzy. Zawsze po premierze TOTW godzinkę czasu na to można poświęcić i naprawdę zarobić krocie. Mi się udało 150 tysięcy końców. No, za godzinę dobra godzinówka, że tak powiem. Moi drodzy, na koniec jeszcze dwa posty, które tak na szybko wziąłem z naszej grupy handlowcy. Oczywiście na każdej platformie się da. Chłopaki zarobili.
Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek.
Da się, da się.
Z buta
Moi drodzy, to było na tyle. Teraz na koniec przypominam o łapce w górę. Nowych zapraszam do obejrzenia poprzednich moich odcinków. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!